Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie CS-a na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj coś, czego chyba jeszcze na moim kanale nie było w ogóle. Najpierw zagramy rozgrzewkę Deathmatch, a później zagramy skrzydłowy. Zobaczymy, czy po rozgrzewce jak będzie się grało. Ja ogólnie mam ostatnio w CS-ie sporo przerw. Co, serio, drugi raz z rzędu czas minął na zakup broni. Po prostu śmiech na sali. Dobra, mniejsza z tym. Zobaczymy, co tu... No nie wierzę. Zaraz same zgony, nie? Jeszcze na 6 minut dołączam tylko tutaj. Ostatnio to powiem wam tak, nieraz już w moich filmach mówiłem, że muszę wrócić do CS-a normalnie, ale jakoś się to nie udaje. Gram bardziej w weekendy, a w tygodniu bardzo rzadko, także no nie wiem, pora naprawdę już powrócić w jakiś sposób, bo nie chcę robić nie wiadomo ile przerw od grania, bo to wiadomo i forma będzie nie taka, jaka powinna być. No i ogólnie. No i też mniej filmów było ostatnio. Trochę przerw kilkudniowych między filmami. Super. Dobra, postrzelamy sobie z różnych broni. Z każdej strony biorą. No przecież to jest niemożliwe. <laughs> Cały czas za pleców ktoś. Tradycja. I akurat w tym miejscu musi teraz stać, nie? Przecież to jest niemożliwe. No i masz.
Saram
Gdzie są kolejni? O, o, o. Trochę mi celownik uciekł. Nie macie? No. Zastrzyk weźmiemy? No nie wezmę oczywiście, bo ktoś już musiał być za plecami. To co? Kolejna broń. No i proszę, od razu hedzik.
Kurwa.
<laughs> Od razu chodzi kolejny. No to już znowu nie. <clears throat> 87 w 3. Nie macie. Oczywiście z boku teraz. Oczywiście plecy. Nie macie. Ej. <laughs> Nie udało się zabawić z nim. Wiecie co, myślę, że sobie zagram tylko ten jeden deathmatch i przejdę od razu do tego meczu skrzydłowego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak mi pójdzie. Niezależnie od tego, czy jak to pójdzie, jaki będzie wynik, jakie statystyki, to film wlatuje. 15 killi w tak krótkim czasie. Nie no, nie wierzę. Dobra, zmieniamy broń. P90 teraz. No już ktoś za pleców mi strzela. Nie ma szans na taką odległość. Poraszujemy trochę. Serio. Z tyłu, z boku. Ze wszystkich stron jadą. Nie spodziewałeś się mnie. Uda mi się zastrzegać, czy nie? Dobra. I asysta tylko. <laughs> Oczywiście. Dobra, zmieniamy broń znowu. <clears throat> Brawo, Marcel. Coś tam, coś tam. Nie znam języka, w którym to piszesz. <clears throat> Ojej, ojej. Gdzie kolejni są? Dawać mi kolejnych. Super. A! 88. Nie macie.
Come on, jeszcze może coś tam uda się ustrzelić. Chyba nie. Za mało czasu już, żeby coś zrobić. 24 kile w ciągu 6 minut. 94. Miało być tak pięknie, a? Nie macie. Miałem celownik na nim już. 25 kili, ok. Może być ciekawie, pokażę wam coś. Gold 3, Silver 5. Co z tego wyjdzie teraz? Hello? Hello? Dlaczego tutaj ludzie rzadko kiedy rozmawiają? No spadł. Został ostatni. No i ładnie. Spadł, czy co on zrobił? Nie wiadomo. Ważne, że mamy pierwszą rundę. Fajnie. Akurat stamtąd. No i pierwsza stracona. Nie, nie. Dlaczego ja przegrywam ten pojedynek? 44 został tylko. A ten, co z samymi tymi gra. Co ty masz za broń? Pożyczę sobie. Cholera. Jak on to zrobił? W takim stylu dwie rundy z rzędu przegrać, na serio. Znaczy już trzecia.
Czy on gra samym obrzynem, czy z czym? On robi jakiś
Now do the flashbang.
challenge, on sobie robi. Patrzcie, kolejny raz. On nie gra nic innego, tylko tą samą jedną bronią gra. Cholera, no. Jakbym jeszcze wiedział, że idzie z tej drugiej strony, to bym w ogóle nie... Ale tu nie ma nic, żadnego infa, nic. Z początku ja mówiłem mu hello, ale on oczywiście nic. Tu już niestety jest coraz mniej ludzi, którzy dawają info. Coraz... Cholera, 5-2 w plecy.
Now do the
Nie zdążyłem zobaczyć, jaką on bronią grał, czy tą samą, ale podejrzewam, że tak. Zobaczymy sobie teraz, co weźmie, ale podejrzewam, że będzie to samo. Czy nic. Kupujesz coś? <laughs> Nie wierzę w tego gościa. Cały czas gra jedną i tą samą bronią. Chyba robi challenge, aż wygra jakiś mecz. Tak podejrzewam. Nie wiem skąd, jak, z prawej, z lewej, czy skąd. 6-2 w plecy. Raczej nie do odrobienia będzie. Mi się już go nawet nie chce pytać, czemu on gra tylko jedną bronią, nie chce mi się.
Now do the flashbang.
Udało się. Co z tego, że spadł? Co z tego? Ważne, że wygrana runda. Lol. Cały czas on gra jednymi broniami. Nic innego. Nie, co ja robię, co ja robię? Nie. Kilka kulek wypuszczam z magazynku i ja ładuję broń. Mam problem z tym. I to jest właśnie to, że później się przegrywa rundy.
Super. 42 w 3. No, ten typek robi jakiś challenge, aż wygra mecz. Wtedy, nie wiem, czy on sobie robi po prostu jakieś żarty, że gra tylko jedną bronią, czy o co tu chodzi. Nie mam pojęcia. Bo jakby robił challenge, to raczej by musiał coś potrafić, a on cały czas ginie. Tak samo jak ja właściwie. Zaraz będzie jego 11 zgon i to będzie koniec tego meczu. Stawiam, że nawet nie zrobi jednego killa w tej rundzie. To będzie koniec meczu, będzie 9-3. Tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, co pokaże teraz. Jednak nic. <clears throat> Tak to niestety jest. No. Ładnie się tabela prezentuje. 6, 3, 14, 6. Super. Ja jeszcze oczywiście wezmę sobie skrzynkę snów i kolejnego skina. Odbieramy nagrody. No i wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siemka.